Rusza przebudowa ulicy Kostaneckiego. To oznacza, że łatwiej będzie można dojechać do budynków Szpitala Uniwersyteckiego w Prokocimiu. To pierwszy etap modernizacji układu drogowego w tej części Krakowa. Kolejny to rozbudowa ulicy Jakubowskiego. Trzeci to połączenie tej ulicy z Kosocicką. Do niedawna ulica Kostaneckiego musiała obsługiwać dojazd do jednego szpitala dziecięcego. Teraz, żeby poradzić sobie z ruchem do drugiego szpitala, który powstał nieopodal, musi zostać przebudowana. Prace właśnie ruszają. Najpierw budowlańcy przeniosą sieci elektryczne. Dlatego od 8 marca nieczynny jest chodnik od strony galerii handlowej. Później zbudują nowe chodniki dla pieszych i drogę dla rowerów po zachodniej stronie. Wreszcie przebudują jezdnię. Na środku pojawi się wydzielony pas ruchu dla karetek i komunikacji miejskiej. To pierwszy krok do przebudowy całego układu ulic przy szpitalach w Prokocimiu. Drugi to rozbudowa ulicy Jakubowskiego. Właśnie trwa analiza ofert firm chętnych do wykonania tego zadania. Zwycięzca przetargu będzie musiał wybudować rondo na skrzyżowaniu z ulicą Kostaneckiego, przebudować chodniki po obu stronach jezdni, wybudować miejsca postojowe dla samochodów. Na skrzyżowaniu z Wielicką powstanie lewoskręt. Do tego powiększona będzie pętla autobusowa. To pozwoli na zwiększenie liczby kursów i linii autobusowych obsługujących tą część miasta. Trzecim krokiem będzie skomunikowanie szpitala i ulicy Jakubowskiego od południa z ulicą Kosocicką. Posłuży do tego zupełnie nowa droga o długości około 600 metrów. Z Kosocicką połączy się w okolicach ulicy Rydgiera. Skrzyżowania będą wykonane w formie rond. Powstaną chodniki i drogi dla rowerów. Jeszcze w tym roku zostanie złożony wniosek o ZRID, czyli zezwolenie na realizację inwestycji drogowej, co umożliwi budowanie w terenie.